Inflacja w Stanach Zjednoczonych jest już najniższa od 3 lat i po raz pierwszy od dawna spadła poniżej 3%. Świetne wyniki pokazuje Walmart, który udowadnia, że amerykański konsument dalej ma się naprawdę dobrze. Tak można poznać siłę prawdziwego szefa. Szef Chipotle Mexican Grill odszedł do Starbucksa, no i w efekcie kurs Chipotle się zawalił, a Starbucksa wystrzelił w kosmos. Huawei rzuca rękawice Nvidia. Konkurencja dla amerykańskiego giganta staje się powoli coraz większa. Google z kolei zapowiada nowe smartfony, co przyniosą nam modele Pixel 9. Cześć, ja nazywam się Piotr Cymcyk, a to jest kanał Merytorycznie o Finansach i cotygodniowy program Finweek, gdzie przedstawiam Ci najważniejsze informacje ze świata finansów, ekonomii, gospodarki, ale głównie tej światowej. Prowadzę też portal dnarynków.pl, gdzie znajdziesz codziennie jeszcze więcej informacji na te wszystkie tematy. No i zachęcam Cię też serdecznie do dołączenia do wersji premium tego portalu, gdzie już ponad 900 inwestorów dostaje ode mnie i całego mojego zespołu codzienne analizy i przemyślenia o tym, jak działa rynek. Można tam też obserwować, jak sam inwestuję własne oszczędności w różnych portfelach o łącznej wartości ponad 2,5 miliona złotych. No więc są duże pieniądze, jest dużo emocji, ale jest też bardzo, bardzo, bardzo dużo nauki. Więcej na ten temat można znaleźć na stronie premium dnarynków.pl, link oczywiście w opisie tego nagrania. A ode mnie też prośba do Ciebie, żeby łatwiej znaleźć innym ten materiał. Wystarczy kliknąć łapkę w górę, zostawić suba i na pewno wszystkim będzie łatwiej. Dodam jeszcze tylko, że partnerem tego odcinka jest broker Freedom24, z którego ja sam również korzystam do realizowania własnych inwestycji i dzięki któremu można dostać do nawet 20 darmowych akcji o wartości nawet $800 każda, ale o tej promocji więcej opowiem już w trakcie samego odcinka. Najnowsze odczyty inflacji ze Stanów Zjednoczonych zaskoczyły po raz kolejny pozytywnie. Wynik poniżej 3% rocznie jest najniższym od 2021 roku. Przy rozwijającej się dalej gospodarce powrót inflacji do celu Fedu wydaje się obecnie bardziej realny niż kiedykolwiek w ciągu ostatnich lat i zdecydowanie uwiarygadnia hipotezę miękkiego lądowania gospodarczego. Oczywiście zaraz znajdą się tacy, którzy będą przekonywać, że inflacja spada tak szybko, no to przecież zaraz będzie deflacja, a jak wielka deflacja, to recesja i kryzys. Nie. Na razie inflacja po prostu spada do celu Fedu. I jedyne, co gwarantuje jej spadek, to że amerykański bank centralny ma w zasadzie w pełni otwartą drogę do obniżania stóp procentowych na najbliższym posiedzeniu we wrześniu. I ta obniżka zdecydowanie myślę, że będzie przeprowadzona. Teoretyczną niewiadomą pozostaje jedynie jej skala. Część rynku zakłada, że nie będzie to 25 punktów bazowych, ale nawet 50, ale według mnie to na dziś mało realne. Patrząc na dane gospodarcze po ostatnim odczycie inflacji, powinieneś zdać sobie sprawę z tego, Że tak naprawdę to nie ona obchodzi dzisiaj już Fed i to nie ona obchodzi dzisiaj rynki. Ustabilizowanie inflacji stało się już faktem, a teraz najważniejszymi odczytami dla prognozowania decyzji Fedu i ewentualnie zachowania rynku będą dane z amerykańskiego rynku pracy, który ostatnio faktycznie minimalnie osłabł, ale nawet po tym osłabnięciu i tak jest dużo poniżej poziomu, który Fed uznaje za jest po prostu w porządku. Oczywiście sama w sobie deflacja, czyli spadek cen w gospodarce na ogólnym poziomie, nie jest idealna dla rynku akcji i najlepszym tego przykładem jest chociażby rynek japoński przez lata, czy nawet ostatnio, w ciągu ostatniego półtora roku zwłaszcza, rynek chiński. Jest jednak naprawdę daleko od inflacji na poziomie 2,9% do ogólnej deflacji. A ostatnio otrzymane dane są po prostu obiektywnie dobre. Nie chyba dobre, nie może dobre, po prostu dobre i nie ma sensu dorabiać sobie do tego swojej własnej ideologii. Jakie zmiany wprowadzam do publicznego portfela Freedom24? No, publiczny portfel Freedom24 to jest mój pomysł na pokazywanie Wam, jak można w prosty i skuteczny przede wszystkim sposób zarabiać na inwestowaniu wyłącznie w indywidualne zagraniczne spółki. Każdego miesiąca wpłacam do tego portfela 600 euro, obecnie uzbierało się tam już 5400 euro kapitału, a jego aktualny wynik i skład można zawsze podejrzeć w linku, który jest oczywiście w opisie tego nagrania. Ostatnio portfel zaliczył imponujące odbicie i pokazał wszystkim inwestorom, co oznacza tak zwany współczynnik beta, który mówi o tym, jak mocno zmieni się kurs aktywa, gdy zmienia się cały rynek. Po wielkim spadku tego portfela 5 sierpnia stopa zwrotu nagle załamała się do 3,8%, a rynkowa załamała się do 13,27%. Po zaledwie tygodniu jednak rynek wrócił stopą zwrotu do lekko ponad 20%, ale portfel już odbił do prawie 15,5%. W tym tygodniu zdecydowałem się na sprzedaż spółki Palantir, która w zaledwie 3 miesiące dała mi zarobić ponad 42% i uwolniłem tym samym niemal 10% całego portfela. Rozłożyłem te 10% następująco. Za połowę dokupiłem akcję spółki Block, która już jest obecna w portfelu, a za kolejne 5% ETF QEB na chiński sektor internetowy, który również już jest w tym portfelu. I na tym zmiany w tym tygodniu się kończą. Chcę najpierw zobaczyć, jak porozwijają się niektóre pomysły inwestycyjne przez cały kolejny tydzień. A jeśli ty sam chcesz móc odzwierciedlić ten portfel i mieć pewność, że znajdziesz u jednego brokera wszystkie instrumenty, które ja tutaj używam, no to wystarczy założyć konto we Freedom24 za pomocą linka, który jest w opisie tego filmu i w przypiętym komentarzu. Potem trzeba dokonać wpłaty, podać specjalny kod i można zgarnąć od 3 do nawet 20 darmowych akcji o wartości do $800 każda, czyli w zasadzie każda akcja, którą mam w portfelu, możesz w tej loterii wylosować dla siebie, a szczegóły wszystkiego znowu oczywiście w opisie tego materiału.
Największa sieć sklepów detalicznych Walmart odnotowała w drugim kwartale bieżącego roku lepsze od oczekiwań wyniki finansowe, które przyniosły ulgę dla całej branży. Spółka pobiła konsensus prognoz co do zysku na akcję o ponad 3% i osiągnęła wzrost rok do roku na poziomie prawie 10%. Sama sprzedaż wzrosła o niemal 5%, a poza tym spółka podniosła prognozy na resztę roku co do zysku operacyjnego z przedziału wzrostu na poziomie 4 do 6% do przedziału 6,5 do 8%. W efekcie akcje urosły w czwartek o prawie 7% i Walmart znalazł się na swoim szczycie, niwelując trwającą już od ponad miesiąca korektę. Ważnym punktem wyników, chyba najważniejszym według mnie, był wzrost sprzedaży internetowej o 17%. A wszystko jest o tyle pozytywne, że dane zostały zaprezentowane akurat w otoczeniu niepewnej wtedy jeszcze sytuacji gospodarczej i ciągnących się obaw o recesję, gdzie wiele marek detalicznych w swoich raportach tłumaczyło słabość, powołując się na mizerny popyt konsumenta jako powodu do spadku tej swojej sprzedaży, albo raczej do mniejszego wzrostu. Tymczasem największa sieć detaliczna wchodzi teraz cała na biało i pokazuje, że to nie konsument jest tutaj słaby, tylko potencjalnie inne elementy całej układanki pojedynczych konkurentów. Jakby to nie wystarczyło, to dodatkowym potwierdzeniem tego, że konsument ma się jednak dobrze, były też ostatnie dane o sprzedaży detalicznej, która w Stanach Zjednoczonych wzrosła miesiąc do miesiąca o 1% w porównaniu do oczekiwań analityków, które były jednak o wiele niższe. Dyrektor finansowy Walmartu teoretycznie potwierdził na telekonferencji jakieś obawy o konsumenta, ale ostatecznie stwierdził, że nie zauważyliśmy dalszego pogarszania się kondycji konsumentów w naszej działalności i jednocześnie zauważył też, że Walmart nie odnotował spowolnienia, jakie można było zaobserwować u konkurencji. Prezes Chipotle, czyli międzynarodowej sieci restauracji typu fast casual specjalizującej się w tacos i burrito, zgodził się ustąpić w tym tygodniu ze stanowiska na rzecz przejęcia obowiązków prezesa w spółce Starbucks, która prowadzi międzynarodową sieć kawiarni. Brian Niccol, czyli dotychczasowy CEO Chipotle, a nowy CEO Starbucksa, jest znany z naprawiania firm i pomagania im stanąć na nogi. W 2018 roku Niccol przeszedł na podobnej zasadzie z Taco Bell do Chipotle, gdy firma zmagała się z problemami biznesowymi. Wtedy nad Chipotle ciążyła afera związana z zatruciami pokarmowymi, które dotknęły ponad 1000 osób, a nad spółką zbierały się ciemne chmury. No i Brian Niccol jako prezes Chipotle wzmocnił marketing, innowacje produktowe, wprowadził program lojalnościowy dla klientów, usprawnił funkcjonowanie placówek i zaoferował pracownikom nowe świadczenia, które pokrywały część kosztów nauki pracowników, którzy uczęszczali w tym samym czasie, kiedy pracują, również do szkoły. Od tamtego czasu przychody spółki Chipotle wzrosły dwukrotnie. We wtorek 13 sierpnia Niccol przystał na propozycję Starbucksa, który chce wykorzystać te umiejętności zarządcze, żeby wyprowadzić trochę z problemów swoją spółkę i pobudzić w niej słabnącą sprzedaż, której dynamika w tym roku zauważalnie już wyhamowuje. Przychody Starbucksa spadły o 2% w ciągu pierwszych 3 miesięcy tego roku, a to stanowi pierwszy kwartalny spadek sprzedaży od końca 2020. W ostatnim czasie słabość, ta potencjalna i rzekoma słabość konsumenta w Stanach i w Chinach sprawiła, że sprzedaż firmy Starbucks zdecydowanie podupadała. Dodatkowo na Bliskim Wschodzie firma spotkała się z bojkotem ze względu na konflikt Izraela z Hamasem. Inwestorzy, jak widać, mocno wyceniają umiejętności, jakimi dysponuje Brian Niccol, bo gdy tylko informacja obiegła świat, to cena akcji obu spółek dynamicznie zareagowała. Chipotle w ciągu dnia straciło nawet 14% na wieść o tym, że opuszcza ich CEO. Z kolei Starbucks zyskał w ciągu jednej sesji prawie 25%, również tylko na tę informację. Przed zdyskontowaniem wtorkowej informacji kurs Starbucksa znajdował się 40% poniżej swojego szczytu z 2021 roku, no ale inwestorzy, jak widać, uwierzyli, że nowy prezes może odmienić sytuację tak samo jak zrobił to w przypadku sieci Chipotle 8 lat temu. We wtorek dziennikarz Wall Street Journal poinformował, że chińska firma Huawei Technologies jest bliska wprowadzenia na rynek nowego układu scalonego do zastosowań związanych oczywiście ze sztuczną inteligencją. Ten nowy chip ma rzucić wyzwanie liderowi w dziedzinie, czyli oczywiście Nvidia. Zgodnie z opublikowanym raportem najnowszy procesor Huawei o nazwie Ascend 910C był w ostatnich tygodniach testowany przez chińskie firmy technologiczne. Huawei poinformował swoich potencjalnych klientów, że układ scalony jest porównywalny z układem Nvidia H100. Informacja jest o tyle istotna, że układ H100 to procesor, który został w ubiegłym roku objęty sankcjami i Nvidia nie mogła go dalej eksportować do Chin. Uzasadnieniem sankcji było szeroko pojęte bezpieczeństwo narodowe, które w rzeczywistości jest tak naprawdę podszyte walką o technologiczną i ekonomiczną dominację nad całym światem. Po wejściu w życie sankcji Nvidia wprowadziła do sprzedaży nowe modele układów scalonych, które były odpowiednio dostosowane do przepisów, no tylko po to, żeby móc je dalej sprzedawać chińskim klientom. Jednak moc obliczeniowa tych nowych chipów była znacznie ograniczona pod względem układów H100. Zgodnie z doniesieniami Wall Street Journal sprzedaż najnowszego procesora Huawei ma ruszyć w październiku tego roku. Już do tej pory zainteresowanie tymi najnowszymi układami Huawei wykazały takie firmy jak ByteDance, czyli właściciel TikToka, Baidu czy China Mobile. Według raportu wstępne negocjacje Huawei z potencjalnymi klientami wskazują, że liczba zamówień prawdopodobnie przekroczy 70 tysięcy chipów, co przełoży się na wartość około 2 miliardów dolarów. Dla porównania w ostatnim roku obrotowym Nvidia wygenerowała przychód o wartości prawie 70 miliardów dolarów. No więc nawet gdybyśmy totalnie uprościli sprawę i założyli, że Huawei bezpośrednio odbierze wszystkie te przychody Nvidii, to straciłaby ona w tym wypadku zaledwie 3% ubiegłorocznych przychodów. No z jednej strony można więc na razie traktować tę sprawę jako znikome zagrożenie dla lidera rynku, ale z drugiej strony można patrzeć na sprawę bardziej długoterminowo i dostrzec tam oznaki tego, że konkurencja nie śpi, a tak rentowny biznes, jaki prowadzi obecnie Nvidia, będzie przyciągał konkurencję i będzie ją przyciągał bardzo mocno. No i tutaj należy pamiętać, że prędzej czy później rywale zaczną w końcu doganiać lidera.
We wtorek odbyło się wydarzenie Made by Google 2024, na którym zaprezentowano nowe urządzenia firmy. Najważniejszym punktem programu była prezentacja flagowych smartfonów od Google, czyli serii Pixel 9. Poza tym spółka pochwaliła się również smartwatchem Pixel Watch 3 i słuchawkami Pixel Buds Pro 2. Nowa linia smartfonów składać się będzie z czterech modeli Pixel 9: Pixel 9 Pro, Pixel 9 Pro XL i Pixel 9 Pro Fold. Najważniejszym argumentem dla nas jako Polaków jest fakt, że nowe produkty Google będą oficjalnie dostępne na naszym rodzimym rynku. Do tej pory polscy fani urządzeń Google musieli trochę nagimnastykować się, żeby zamówić urządzenia tego technologicznego giganta i jednym ze sposobów było na przykład korzystanie z zagranicznych marketplace'ów, na przykład z niemieckiego Amazona. Ale co takiego wyjątkowego ma być w nowych Pixelach? W sumie to nic szczególnego. Poza lepszym aparatem, jaśniejszym wyświetlaczem i większą ilością pamięci RAM, gwoździem programu mają być oczywiście funkcje AI, ale nie zaprezentowano tu niczego, czego nie pokazałaby już konkurencja. Smartfony będą mieć wbudowany model LLM w postaci Google Gemini AI i umożliwią edytowanie zdjęć właśnie przez funkcje oparte o AI. W tym roku nowa seria telefonów od Google wychodzi wyjątkowo szybko, co pokazuje, że wszyscy producenci chcą kuć żelazo póki gorące. Im bardziej nowe funkcje smartfonów spowszednieją, tym bardziej opadnie hype wśród konsumentów na wymianę samego urządzenia. No i dlatego firmy mocno nie chcą tracić tego czasu. Co do Pixel Watch 3, to jego najważniejszą funkcją ma być asystent sportowy, który przy wykorzystaniu nowych technologii, oczywiście sztucznej inteligencji, ma za zadanie bardziej pomagać przy planowaniu i wykonywaniu treningów oraz będzie prezentować bardziej szczegółowe wykresy i statystyki odnośnie całej naszej aktywności. Poza tym zegarek da możliwość zdalnej obsługi telefonu, co akurat może się przydać na przykład przy wykonywaniu grupowych zdjęć, ale też może posłużyć jako GPS czy karta płatnicza. Całe AI nie mogło też ominąć segmentu audio, bo słuchawki Buds Pro 2 zaprezentowane podczas konferencji wykrywają, kiedy użytkownik rozpoczyna rozmowę na żywo, nie przez telefon, i w tym samym momencie słuchawki pauzują muzykę i przełączają się w tryb dźwięku otoczenia, ale tylko na czas rozmowy. No to w sumie brzmi spoko, ale to coś, co AirPodsy mają już od dawna. No i w efekcie całe wydarzenie prezentacji tych nowych urządzeń nie wywarło specjalnego wrażenia na inwestorach, bo kurs akcji Google wzrósł w dniu konferencji lekko ponad 1%, by następnego dnia spaść o 2%. Natomiast jeden z dziennikarzy podsumował event stwierdzeniem, że spółka mogłaby w zasadzie zrobić z niego komunikat prasowy, który rozsyła mailem, bo prawie na tej konferencji zasnął. Mam nadzieję, że ty podczas tego Finweeka jednak nie zasnąłeś, bo to wszystko w tym materiale, który powstał dzięki partnerowi odcinka Freedom24. Nie zapomnij o subskrypcji kanału, więcej informacji o rynkach, giełdzie, gospodarce znajduj na stronie dnarynków.pl i w wersji premium tego serwisu, a także na naszych social mediach. Linki do wszystkiego oczywiście w opisie. Do zarobienia. Cześć.